Cześć, dzień dobry, witamy w Nexterio. Dzisiaj coś, czego dawno nie było, nie było tego od roku, czyli trendy na nowy rok. No bo nowy rok jest raz do roku i trendy się zmieniają co roku. Troszkę Wam podpowiemy, co jest fajnego, co nam się wydaje, że będzie fajne. Wiadomo, nasze sugestie. Nasze pierwsze propozycje. Nieregularne kształty, dekory. Spójrzcie, jak to się pięknie mieni, tak? I się błyszczy. I to ma się błyszczeć, bo to jest dekor. On ma nam tutaj podkreślać piękno pomieszczenia. A jakiego pomieszczenia? No, powiecie standardowo, łazienka, kuchnia. A ja wam powiem, że dlaczego nie sypialnia? Dlaczego nie salon? Nowe trendy, nowe rzeczy modne. Proszę bardzo, spójrzcie na to. Tu jest w ogóle szaleństwo kątów prostych, tak? Jak możemy to pięknie na ścianie sobie poukładać. No i mieliśmy złoto. Złoto przyciąga wzrok, ładne, błyszczy. A ja to mam też antracyt, taki przepiękny, błyszczący. I tu już nie same kąty proste, tylko widzimy piękne zaokrąglenia. Jak to nam wyeksponuje ścianę. Pamiętajcie, nie tylko kuchnia, nie tylko łazienka. Salon, spokojnie, sypialnia, spokojnie. Będzie to pięknie wyglądało w odpowiednim świetle. Ciąg dalszy dekorów, kochani, nieregularnych kształtów, małe cegiełki. Co prawda duże płytki są modne, będą modne, no ale na przykład no wam się nie podobają. No to nie ma co sobie życia na siłę układać, tak? Chcemy coś małego? Proszę bardzo, nasza propozycja. Piękne, żywe kolory, nieregularne kształty, tutaj strukturka delikatna, jak najbardziej kuchnia, salon, łazienka, sypialnia. Przypominamy, nie tylko i wyłącznie e, kuchnia i łazienka. Tu jeszcze takie dwie piękne propozycje. Przepiękny niebieski kolor. Ja jestem facetem, więc mówię, że to jest niebieski. Panie pewnie już od razu widzą tutaj coś innego i na mnie gromią. No i co? Idziemy dalej. No i co? Ciąg dalszy, kochani. Heksagony, zawsze modne, tak? Też piękny element dekoracyjny. Czy biel, czy czerń, czy coś niebieskiego, czy marmur, czy coś szarego, to wszystko jest też cały czas modne. I pamiętamy, kładziemy wszędzie, gdzie nam się tylko podoba, gdzie chcemy, żeby to nam się troszkę wyróżniło. No i to, co już wspominaliśmy wcześniej, czyli duże rozmiary, tak, duże płytki. Tutaj Wam przygotowaliśmy osiemdziesiąt na osiemdziesiąt wymiar. Spokojnie, mamy też większe wymiary. Ale to jest taki fajny, uniwersalny. No i co? Lastryko, kochani. Czy coś jaśniejszego, czy coś ciemniejszego. Lastryko jest hitem, czuję to w kościach, mówię Wam. I tutaj jeszcze taki przepiękny, jak nie wiemy, czy lastryko, czy beton, to takie połączenie. Przepiękne. Ni to lastryko, ni to beton, mnie nie widać, gres widać, jest fajnie. No i teraz, kochani, ostatnie, ale nie najgorsze, moim skromnym zdaniem najlepsze bym powiedział. Bo tak jak mówiliśmy, coś dużego, fajny wymiar, sześćdziesiąt na sto dwadzieścia, bardzo uniwersalny. No i marmur. Marmur, kochani, jest w modzie, ale nie taki klasyczny, tak, że tylko biel albo coś tam z czernią, z szarością. Nie, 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 kochani. Nieregularne, przepiękne wzory. Spójrzmy na ten błękit niebieski. Tutaj mamy tą czerń, grafit, tak?
Tu z kolei nam się coś rudego pojawia. No i tutaj też przepiękne, proszę Państwa, pomazane to cudowne, wspaniałe, niestandardowe wzory i kolory. No mam nadzieję, że troszkę Wam pomogliśmy.